Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.
Co to znaczy podobać się Panu Bogu? Między innymi o tym dziś porozmawiam z siostrą doktor habilitowaną Joanną Nowińską, którą bardzo serdecznie witam. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Sięgamy, proszę Państwa, od razu do pierwszego czytania. Ono jeszcze o tym podobaniu się Bogu może nie będzie, ale za to będzie bardzo malowniczo. To będzie fragment z księgi proroka Ezechiela. Proszę posłuchać. Tak mówi Pan Bóg. Ja także wezmę wierzchołek z wysokiego cedru i zasadzę. Z najwyższych jego pędów ułamię gałązkę i zasadzę ją na górze wyniosłej i wysokiej. Na wysokiej górze izraelskiej ją zasadzę. Ona wypuści gałązki i wyda owoc i stanie się cedrem wspaniałym. Wszystko ptactwo pod nim zamieszka, wszystkie istoty skrzydlate zamieszkają w cieniu jego gałęzi. I wszystkie drzewa na polu poznają, że ja jestem Pan, który poniża drzewo wysokie, który drzewo niskie wywyższa, który sprawia, że drzewo zielone usycha, który zieloność daje drzewu suchemu. Ja, Pan, rzekłem i to uczynię. Podejrzewam, że jak ktoś ma poetycką duszę, to może jeszcze śledził to, co ja tutaj wyczytuję. Ale jak ktoś nie ma skłonności do metafor i bogatej wyobraźni, to pewnie po trzech, czterech zdaniach się wyłączył. No i teraz cała nadzieja w siostrze Joannie, że wyjaśni nam metafory, które tutaj w księdze proroka Ezechiela są zawarte i, i no ten tekst nabierze dla nas więcej treści, a mniej obrazów, choć obrazy były piękne, więc pewnie też warto o nich trochę jeszcze powiedzieć.
Tak naprawdę bardziej potrzebujemy kontekstu tego fragmentu, tego rozdziału Ezechiela, dlatego że czytamy dzisiaj w pierwszym czytaniu końcówkę. Coś, co jest na finiszu całego dużego obrazu o, o zasadzonym cedrze i o szczepce przeniesionej i o później agresji wobec tej szczepki, ale też związanej z tym, że drzewo nie współpracuje, mogło się rozwijać, a nie chciało. I w środku siedemnastego rozdziału mamy przeniesienie tej metafory, tego obrazu na aspekt historii Izraela, co nie znaczy, że Pan Bóg mówi w obrazie dokładnie o tym momencie historii Izraela, bo nie mielibyśmy do czynienia z tekstem prorockim. Tylko że Pan Bóg mówi, wiecie, to się realizuje także w historii Izraela, w tym momencie, który wiążemy z niewolą babilońską. I dlaczego motyw drzewa? Dlatego, że w myśleniu starożytnych drzewo to ten element krajobrazu, który się wyróżnia. Nie ma on takiej stałości jak góry, których nic nie ruszy, więc jak mamy porównanie góry skakały jak barany, równa się świat stoi do góry nogami, tak?
Mhm.
Lecz drzewo jest obrazem jakiegoś piękna, siły, potęgi Ale takiej, która jednak jest w jakimś stopniu ułomna, tak? W jakimś stopniu zniszczalna. I często w obrazie drzewa przedstawiana jest pycha. Jeżeli to drzewo wyrasta ponad inne. I tu nie chodzi o to, że Pan Bóg nie lubi, jak coś się rozwija, tylko chodzi o to, że jeżeli siebie źle oceniasz i woda sodowa uderza ci do głowy, to wylądujesz pod sufitem, rozbijesz się i spadniesz. I chodzi o to, żebyśmy nie spadli z, z wysokości wieży Eiffla, lecz żebyśmy się zatrzymali na takim poziomie, żeby nie zginąć. I tutaj mamy Pana Boga, który mówi, jeżeli ktoś wam wyrządził krzywdę, a wyrządził, to ja was uratuję. Stąd te słowa, które wyakcentowałeś, to jest dla mnie fenomen działania zawsze Bożego Ducha na wysokiej górze izraelskiej. Pan Bóg mówi, ja was przyprowadzę z powrotem do domu.
Mhm.
Ale wola akomodacji, wola rozrastania się, wola przyjęcia wody jest, należy do was.
Mhm.
Zasadzeni, ale jeżeli nie przyjmujemy środowiska, nie akceptujemy, nie rozwijamy się, nie będzie efektu.
Hmm. Tak sobie słuchając ciebie myślę, że kluczowe jest tutaj, żeby zechcieć w tym fragmencie usłyszeć, że to jest tekst o nas. Bo tak to <laughs> on jest plastyczny, ciekawy i piękny, ale dopóki nie będziemy mocno wierzyli, że to jest o nas, o naszym rozwoju, o naszym życiu, o naszym też poczuciu bezpieczeństwa, no to, no to nie, to, to, to nas nie obejdzie.
Tak, ja tylko dodam do tego, bo z, z twoich słów to pobrzmiewa, ale może nie każdy to uchwyci, że to jest tekst o Bogu, który działa z nami, co nie?
Mhm. No tak, tak.
Że to się dzieje w naszym życiu, ale działającym jest Pan Bóg i to się dzieje, to dotyczy każdego z nas.
Mhm. No dobrze, ale skoro to jest tekst o Bogu, który działa w nas, to teraz warto zobaczyć, co dla tegoż Boga jest dobre, co Jemu się podoba, od czego też dzisiejszy nasz podcast zaczęłam, że dziś się dowiemy, co podoba się Bogu. Proszę posłuchać fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, tego fragmentu, który słyszymy dzisiaj w liturgii Słowa Niedzielnej. Bracia, mając ufność, wiemy, że jak długo pozostajemy w ciele, jesteśmy pielgrzymami z daleka od Pana. Albowiem według wiary, a nie dzięki widzeniu postępujemy. Mamy jednak nadzieję i chcielibyśmy raczej opuścić nasze ciało i stanąć w obliczu Pana. Dlatego też staramy się Jemu podobać, czy to gdy z Nim, czy gdy z daleka od Niego jesteśmy. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, złe lub dobre. To zanim o tym, co to znaczy się Panu Bogu podobać i co Mu się podoba, to ja zapytam siostrę Joannę, jak to u ciebie jest? Faktycznie tak masz, że chciałabyś raczej opuścić swoje ciało i stanąć w obliczu Pana?
Nie. <laughs> Ale nie dlatego, że nie chcę, nie, w ogóle to nie, to nie jest pytanie typu, czy chcę umrzeć, bo to jakby tego tak nie rozumiem, tylko Pan Bóg jest dla mnie namacalny tutaj.
Mhm.
Czasem mnie wkurza, że nie umiem rozpoznać um, Jego działania, czy jakby bardziej, że nie tyle nie umiem rozpoznać, tylko trzymam się swoich koncepcji. I potem głupio na tym wychodzę.
Mhm. Mhm.
Ale um, jeśli chodzi o taką, takie rozpoznanie Jego, to tak. To tak, ale generalnie nie przeszkadza mi ciało. <laughs>
Bo tak sobie myślę, że żeby chciałam się rozprawić z tym, że ktoś może się poczuć no, nie najlepiej, no nie chodzi o to, że komfortowo czy niekomfortowo, ale tak źle, kiedy sobie myślę, kurczę, ja wcale nie myślę o tym, żeby opuścić swoje ciało i stanąć w obliczu Pana, to może coś z moją wiarą jest nie tak, może za mało kocham, może za mało szukam, może to chrześcijaństwo to jakoś tylko kulturowo, a nie egzystencjalnie przeżywam, skoro nie tęsknię za spotkaniem z Bogiem. A ty mówisz, że skupmy się na tym spotkaniu, które jest możliwe już tu.
Tak, i kiedy weźmiemy pod uwagę odbiorców Pawła, czyli osławionych Koryntian, to zdajemy sobie sprawę, że pod słowem ciało kryje się coś więcej, bo kryje się cały mózg ulokowany tylko w rzeczach, które dotyczą mnie.
Mhm. Mhm.
Nie chcę powiedzieć materialności, bo to nie o to chodzi, żeby deprymować materialne i jakby przeciwstawiać temu duchowe, tylko że to jest moja uwaga skupiona na wszystkim, co jest tylko w tej rzeczywistości.
Mhm.
I w związku z tym, no faktycznie, jeżeli muszę za każdym razem się wyrywać z korzeniami ku temu, żeby zobaczyć, że w tej rzeczywistości jest Pan Bóg, a nie widzieć tylko, że o, dzisiaj nie ma pogody, a dzisiaj jest smutno. I jak nie widzę Pana Boga, to ta rzeczywistość faktycznie jest ciężka, przygnębiająca i taka przytrzymująca. I myślę, że Paweł też trochę o tym mówi. O tym, że kiedy rozpoznajemy Boga tutaj, ale żebyśmy mogli go rozpoznać tutaj, musimy go spotkać, to nasza rzeczywistość totalnie się przemienia.
Mhm.
Ale to wiąże się z tym, że nasz mózg wydobywa się z tego bagna skoncentrowania na sobie, swoich sprawach i tak dalej, na powierzchnię, żeby zobaczyć, jak szeroki, piękny świat, moje życie jest pełne Pana Boga.
Mhm. A co z tym sądem, z tym trybunałem, który się tutaj pojawia? No właśnie nie jako groźba, tak czytam Pawła i mam wrażenie, że to jest tak w ogóle, że uf, no, że będzie jakieś spojrzenie z, na końcu na to wszystko, co nam się w życiu wydarzyło, tak, na nasze uczynki dobre lub złe. No niemniej to jest trybunał, tak? Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, złe lub dobre.
I znowu mamy coś, co jest charakterystyczne dla listów. Sposób przekazu treści zgodnie z funkcjonowaniem odbiorców. Jak wytłumaczyć ludziom, którzy słowo rozeznanie, które jest znamienne dla Żydów, czyli Pan Bóg, który rzuca światło i my widzimy, jak im wytłumaczyć ludziom, którzy załatwiają wszystkie sprawy w sądzie. To wiemy, bo to wielokrotnie się pojawia, co nie, nie idź do sądu ze swoim przeciwnikiem, czy żeby cię przeciwnik nie podał i tak dalej.
Mhm. Mhm.
W tej greckiej mentalności mamy tego bardzo dużo. I teraz mamy Pawła, który mówi, słuchaj, stajesz przed Bogiem. No to tak jakbyś stał przed kimś, to jest... I teraz mamy Pawła, który szuka w głowie. Kto jest najistotniejszy?
Mhm.
No trybun, tak? No to tak jakbyś stał przed trybunem.
Mhm.
Aha, przed kimś, kto ma władzę. Teraz spróbujmy Pana Boga gdzieś ulokować w tej pojęciowości, którą mają odbiorcy. I to jest bardzo nieszczęśliwe dla nas, którzy czytamy ten tekst po dwóch tysiącach lat i myślimy sobie, no Bóg to jest taki sędzia klasyczny, prawda?
Mhm.
W danym urzędzie, budynku, za biurkiem, z młotkiem sędziowskim, dzwonkiem w todze siedzi i wyrokuje. I generalnie nie potrzebuje świadków.
Mhm.
Nie, to absolutnie nie o coś takiego chodzi. Paweł używa tej nomenklatury, żeby pokazać władzę Pana Boga, ale bardziej Jego rozeznanie dobra i zła, Jego prawomocność. I teraz jeżeli my stajemy przed Nim, to zmienia się nasz, jakby to normuje się, czy jakby prostuje się nasz ogląd rzeczywistości. To tylko chodzi o to, jak zauważysz Boga, zobaczysz Boga, jaki On jest, to zobaczysz właściwie przez Niego całą rzeczywistość. I Paweł mówi, no o to mi właśnie chodziło.
Czyli to nie groźba.
Nie, absolutnie nie. I teraz y, oczywiście, jak patrzymy tu na zapłatę, no o co chodzi?
Mhm.
No to je, idziemy do nieba i Pan Bóg nam płaci, w jakiej monecie nam płaci i za co nam płaci?
Mhm.
Tu Żydzi mówili, ale ja Bogu nie mogę nic przynieść poza swoją decyzją bycia z Nim. Co to za nagroda?
Mhm. Mhm.
On mnie stworzył na swój obraz i podobieństwo i generalnie za co ma mi płacić?
Mhm. <laughs>
<laughs> I teraz y, ten motyw nagrody to jest sposób mówienia o tym, że ja doświadczam ogromnego benefitu, wchodząc w rzeczywistość Boga.
Mhm.
I to jest darmo, zaproszenie, nobilitacja, wielkie świętowanie, a nie za coś.
No trochę mamy tych problemów związanych z tym, że inaczej w czasach, kiedy te teksty powstawały, rozumiano, tak jak mówiłaś, kwestie sądzenia, bycia świadkiem, kwestie zapłaty i tak dalej, a teraz jeszcze przyjdzie nam rolnictwo, które raz, że się różniło wtedy i dzisiaj, a oprócz tego no, wielu z nas może totalnie być niezorientowanym, co tam z sadzeniem, sianiem, zbieraniem i tak dalej, a tymczasem tego rolniczego obrazowania w Biblii jest sporo. I tak też będzie w dzisiejszej Ewangelii. Proszę pozwolić, że przeczytam fragment z świętego Marka. Jezus mówił do tłumów, bo tłumy rozumiały, co w trawie piszczy.
Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy. Nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo.
Pozwól, że cię zatrzymam, dlatego że to jest przypowieść bardzo istotna i warto zwróci, wrócić do tych słów, czy śpi, czy czuwa we dnie i w nocy.
Mhm.
Ziarno kiełkuje i rośnie. I za chwileczkę będziemy, i wstęp, który mamy, dotyczy Królestwa Boga. Czyli jeżeli przyglądasz się, na czym polega królowanie Boga, to proszę bardzo, królowanie Boga, no bo co to jest Królestwo Boże? To nie jest coś, co spadnie nam z góry. To jest królowanie Boga. Zatem królowanie Boga polega na tym, że ono się dzieje bez względu na to, czy ty przykładasz do tego ręce, czy nie.
Co robimy? Mhm, mhm.
Kiedy ty jesteś świadomy i nie, królowanie Boga ma miejsce i to jest niezwykle uspokajające i rozszerzające horyzonty przekonanie, czy rozszerzające horyzonty myśl, dlatego że ona nam pokazuje, że Bóg jest suwerenem, On jest Panem, a nie od nas zależy, czy Bóg będzie królem.
Mhm.
Pan Bóg mówi, nie, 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 ty śpisz, ja, jest, ja panuję. Ty czuwasz, ja panuję. I wszystko się rozwija.
Mhm. No tutaj jest taka faktycznie w tym pierwszym obrazku taka sytuacja, że to się dzieje. Nawet nieważny jest ten ktoś, kto wrzucił nasienie w ziemię. A w kolejnym obrazku mówi Jezus tak. Z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn, wypuszcza wielkie gałęzie, także ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. Pomijając to, że trochę się gubię w tych nazwach od nasienia przez jarzynę, a skończywszy na drzewie, jak to z tą gorczycą jest, to, to może wyjaśnisz, ale kto tutaj tę gorczycę zasiewa? Czy tutaj tak w tym drugim obrazku też jest jakby ta rzeczywistość, ważniejsza jest ten obraz rośliny, która się rozrasta, niż tego, kto ją zasiał?
Tak, to jest cały czas obraz. Obraz dotyczący rozwoju królowania Boga, czyli tego, jak, tego progresu wewnętrznego, który jest znamienny dla królowania Boga, dla tego, kim jest Pan Bóg. I fakt, że my widzimy, możemy zobaczyć rozwój działania Pana Boga, możemy zobaczyć tą promienność. To jest jakby dla nas konieczne, że widzimy sprawczość Pana Boga, Jego jakby rozpowszechnianie się.
Mhm.
Czasem mówimy, widzimy wzrost Ewangelii, tak?
Mhm.
I widzimy też, że ta przestrzeń królowania Boga staje się domem dla wszelkiego rodzaju stworzeń. Staje się domem tak naprawdę dla wszystkich, którzy są ukierunkowani na Niego. Stąd te ptaki zostają nazwane podniebnymi, bo to jest bez sensu, prawda?
Mhm.
To słowo podniebne można by było wyciąć i ono nie byłoby tutaj konieczne. Zatem jeżeli jesteś ukierunkowany na Niego, to w Jego królowaniu znajdziesz przestrzeń przebywania, zadomowienia. I to bardzo koresponduje z rzeczywistościami, które pojawiają się, zwłaszcza w listach pasterskich czy w listach katolickich Nowego Testamentu, że wspólnota Kościoła to jest dom, który tworzy Bóg, bo Bóg tworzy relacje i dzięki temu czujemy się jak w domu. I tu każdy się mieści.
A powiedz mi jeszcze, jakie ma znaczenie to, że te dwie tutaj przytoczone przypowieści, ale jak wiemy, to więcej przypowieści, Jezus skierował do tłumów. Wiemy też, że osobno objaśniał wszystko swoim uczniom. Dzisiaj nie mamy w tym fragmencie Ewangelii tych szczegółowych wyjaśnień, ale ja się zastanawiam, co ten tłum, który nie miał z Jezusem relacji, który z nim nie chodził, który nie dopytywał, bo taki nawet nie miał możliwości, co ten tłum z takich rzuconych właśnie obrazów mógł wywnioskować i w ogóle po co to było, żeby co, żeby nie wiem, zainspirować, pocieszyć, żeby no, zabawić, no bo to <laughs> trochę też tak może brzmieć, po co Jezus mówił takimi historiami, takimi obrazkami, przemawiał do tłumów.
Królowanie Boga jest jednym z takich bardzo znamiennych motywów Starego Testamentu. I cała dyskusja, która się toczy wokół tak zwanej teokracji, nigdy formalnie jakby nie ogłoszonej, znaczy nie funkcjonującej jako pojęcie, czyli tego, że Bóg jest Panem Izraela jedynym, królem, i jak się lokują wobec niego władcy, dylemat Samuela, czy ustanawiać króla, czy nie ustanawiać króla, ta dyskusja w pierwszej księdze Samuelowej w ósmym rozdziale, czy Pan Bóg daje króla, czy to oni sobie uzurpują tutaj władzę i czy fakt posiadania króla, lidera, nie przesuwa uwagi na lidera z Pana Boga.
Mhm. Mhm.
To jest doskonale znany temat, zwłaszcza też mocno napięty w czasach, kiedy Izrael znajduje się pod jakąkolwiek uzurpacją.
Mhm.
Dlatego, że jest, powstaje pytanie, no to co z dynastią Dawidową? Odnowi się ten król, czy nie?
Mhm.
Będziemy mieli suwerennego władcę, czyli czy będziemy suwerennym państwem? Stąd ten motyw królowania, napięcie związane z oczekiwaniem Mesjasza politycznego i Pan Bóg, który mówi, moje królowanie trwa. I mówi, przesuwamy mózgi na ten właściwy poziom.
Mhm.
Jeżeli pojawia się król, to on i tak ma być moim reprezentantem, czyli ma wam dać do zrozumienia, o co mi chodzi, ale czy jest potrzeba, Skoro ja jestem waszym królem, więc ja mogę tworzyć wasze państwo tak samo.
Mhm.
Dlatego zmienia się, i Augustyn to czyta dosłownie, co nie państwo Boże, <laughs> prawda?
Mhm.
Zmienia się mentalność, jakby Pan Bóg rozszerza horyzonty, bo inaczej mielibyśmy do czynienia tylko z możliwością aplikacji do życia Bożych wskazań wtedy, kiedy struktury zewnętrzne sprawiają, że Pan Bóg jest na sztandarach, że Pan Bóg jest gratyfikowany, że przynależność do Niego jest gratyfikowana.
Mhm. A tymczasem we dnie i w nocy nasienie kiełkuje, rośnie, sam nie wie jak. Po prostu to jest.
I królowanie Boga po prostu ma miejsce, bez względu na to, czy ktoś to uznaje, czy ktoś ma z nim relację, czy nie ma.
Mhm. Mhm.
Mogę być beneficjentem tego, który włada całym światem, mieć z nim kontakt i być e, właśnie, mieć rozpoznanie, jak funkcjonuje świat, a mogę nie mieć.
Mhm.
To jest moja decyzja.
Czyli również zewnętrzne przejawy, to co wydawałoby nam się będzie przeczyć temu, że Bóg króluje, tak? Wszelkie przejawy zła, wojny, krzywdy i tak dalej, one nie świadczą o tym, że Bóg nie króluje, że nie jest, nie trzyma tego wszystkiego w swoich rękach.
Oczywiście, natomiast świadczą o wolnej woli człowieka. I tu nie wolno nam zapomnieć, <laughs> właśnie, i tutaj nie możemy zapomnieć, że Bóg założył, że nigdy nie złamie wolnej woli człowieka. Będzie człowieka naprowadzał do zmiany decyzji.
Mhm.
I to jest z zeszłego tygodnia nasza, nasza analiza, jakie są skutki współpracy człowieka ze złem, jakie opłakane są. Zatem tak, jest zło, które idzie do samodestrukcji, jest człowiek, który jest wolny, ale przede wszystkim jest Bóg, który jest Panem całego świata. I teraz jest pytanie, gdzie przesuwam swoją uwagę.
A jakbyśmy miały zakończyć, wracając do tego, do tej kwestii, co się Bogu podoba, pamiętając o tym, co podkreśliłaś, że Bóg nie złamie naszej woli, wobec czego nie zmusi nas do tego, żebyśmy się Mu podobali, żebyśmy żyli tak, by Mu sprawiać przyjemność, ale <laughs> co Mu się podoba?
I to jest paradoksalnie bardzo duża zagwozdka, dlatego że jeżeli ktoś nas stworzył i tą osobą, która nas stworzyła, jest Pan Bóg, to jest pytanie, czy my się Jemu podobamy, jeżeli nas stworzył. To jest pierwsze. Podobanie się Bogu nie zależy od, od strony Pana Boga, nie zależy od niczego. Mianowicie, czy jesteśmy daleko, czy jesteśmy blisko, Bóg traktuje nas jak swoje dzieci, ale fakt, czy my przyjmu, pozwalamy Mu nas obdarowywać, pozwalamy sobie przyjmować to podobanie się, czyli to bycie, doświadczanie tego, że podobamy się Jemu, to już zależy od nas.
Zatem jeżeli chcę być z Nim i doświadczać Jego piękna i Jego miłości, którą On mnie obdarowuje, to to jest piłka po mojej stronie. I wtedy doświadczam, co to znaczy podobać się Bogu. Czyli nie jest punktem zapalnym fakt, czy ja się Bogu podobam, czy się Mu nie podobam, tylko fakt, czy ja zbliżam się do Niego i tego doświadczam, czy nie, bo z Jego strony zawsze jest miłość.
Czyli w zasadzie robimy to dla siebie samych, to, że się staramy Bogu podobać.
Tak, <laughs> tak, bo staramy się doświadczać. I nigdy nie będzie tak, że Pan Bóg powie, ty mi się nie podobasz, ty mi się nie podobasz.
Mhm.
Ty zawsze nie akceptuję twoich uczynków, one budzą moją dezaprobatę. Tak zwany gniew, tak?
Mhm.
Ale nigdy nie jest tak, że osoba się Bogu nie podoba. Pan mówi, nie możesz doświadczać tego. Jak będziesz doświadczać, to będziesz spokojniej funkcjonować, będzie ci łatwiej w życiu, będziesz mieć lekkość funkcjonowania. <laughs>
Siostra doktor habilitowana Joanna Nowińska w tym podcaście oczywiście, a ja Ci dzisiaj bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja również. Dzięki. Szczęść Boże.
Podcast Gościa Niedzielnego. Zaprasza Dominika Szczawińska.